Tak się nieszczęśliwie składa, a może i szczęśliwie, że zaczynam tę działalność, którą niniejszym właśnie ten filmik inauguruję. Idę na swoje, żeby się z Państwem móc spotykać bezpośrednio i mówić do Was już nie dbając o żadnych redaktorów, programujących, dyrektorów, szefów, sam sobie będąc sterem, żeglarzem i okrętem. Tak się składa, że zaczynam tę działalność akurat w momencie, kiedy mamy wojnę. No i mało tego, że to jest wojna, ale jest to najgłupsza, najgłupsza wojna w dziejach współczesnej Europy. Tak, ta wojna jest głupia, absurdalna. Ona jest tak absurdalna, że gdyby stary Witkacy albo Ionesco, albo Sławomir Mrożek mogli to zobaczyć, to by się po prostu po głowie podrapali i powiedzieli, kurde, z uznaniem, ja bym czegoś tak absurdalnego nie wymyślił. O co poszło? O konstytucję. O to, że Trybunał Konstytucyjny orzekł, co jest napisane w Konstytucji. Nie tak sobie orzekł, że on sobie to wymyślił. Nie, po prostu powiedział, że to jest tam napisane. Jeśli ktoś nie wierzy Julii Przyłębskiej i obecnemu Trybunałowi, choć proszę zauważyć, że głosowali za tym orzeczeniem, które wywołało całą wojnę, zarówno sędziowie głosowali z poprzedniego rozdania, jak i ci nominowani przez PiS, a wstrzymali się od głosu, czy zdanie odrębne zgłosili dwaj i też akurat jeden z PiSu, drugi z antypisu, czyli sytuacja absolutnie niepolityczna, merytoryczna. Tak samo orzekł Trybunał w 1997 roku, kiedy jego przewodniczący był pan Andrzej Zoll. On wtedy uznał za sprzeczną z konstytucją tak zwaną przesłankę socjalną, ale nie ukrywał w wywiadach, że tak uznał, bo Trybunał tylko odpowiada na pytanie, które mu zadano, a przesłankę eugeniczną nie zapytano, ale gdyby zapytano, to on już wtedy by orzekł dokładnie to, co 22 października 2020 roku orzekł obecny Trybunał z Julią Przyłębską na czele. I pan Andrzej Rzepliński, jak był szefem Trybunału, też rozważał tak zwaną klauzulę sumienia i też orzekł, że w zasadzie każda aborcja jest niezgodna z konstytucją, z wyjątkiem ewentualnie wypadku zagrożenia życia matki. Jeżeli zapytają kiedyś, jeśli się nic nie zmieni i ktoś zada Trybunałowi pytanie, a czy przesłanka pochodzenia ciąży z przestępstwa jest zgodna z konstytucją, to też Trybunał orzeknie nie. Nie jest zgodna, bo tak jest napisane w Konstytucji. Idźcie podziękować panu Aleksandrowi Kwaśniewskiemu i ikonie lewicy, bo to on tak napisał, a Trybunał tylko stwierdza, co jest napisane. I teraz patrzcie państwo, co ci, co fetysz zrobili z Konstytucji, krzyczeli konstytucja, konstytucja, najważniejsze, to teraz nagle oni wyprowadzają ludzi na ulicę dymić przeciwko konstytucji. Chrzanić tam konstytucję, przecież my wiemy lepiej.
PiS mieli pretensje o to, że PiS wiedział lepiej, powiedział, że nie będzie się w imposybilizmy babrał, tylko jak oni wiedzą, to oni orzekną, a co tam nie będziemy procedury. Pamiętacie Państwo, ile wrzasku było o to, że nie chciała drukować Beata Szydło wyroku i wtedy pan Schetyna, który wtedy mówił, że to jest zamach stanu, teraz wzywa, nie drukuj, może taka akcja będzie, Mateusz, nie drukuj wyroku, bo teraz pan Schetyna apeluje, żeby nie drukować i w ogóle wszyscy ci, co wtedy mówili, że zawsze trzeba, bo Trybunał Konstytucyjny jest najważniejszy na świecie, po prostu jak on coś orzeknie, to nie ma bata, po prostu trzeba tego słuchać, nie wolno dyskutować, <laughs> trzeba natychmiast to opublikować, to oni teraz krzyczą, nie publikujcie wyroku, nie publikujcie wyroku. Wszyscy brną w absurdy. Dziś mówią co innego, jutro mówią co innego. Wychodzą działaczki na ulicę, krzyczą, to jest wojna, to jest wojna. Potem wygłasza Jarosław Kaczyński oświadczenie, no zostawmy mądre, niemądre. Wiecie Państwo, jakie wygłosił, nie będziemy o tym dyskutować. Co działaczki krzyczą? Ach, on wojnę wypowiedział! On mówi, że to jest wojna, na nasze pokojowe protesty wojnę wypowiada. Krzyczą działaczki, dlaczego córka prezydenta milczy, dlaczego żona prezydenta milczy? Dobrze, odezwały się żona prezydenta, córka prezydenta jako kobiety. O, to działaczki mówią, co ona tam może wiedzieć, taka tam małolata, prawda? Po co się ona w ogóle odzywa? Czego się ona wypowiada na ten temat? I na każdym kroku po prostu, no wychodzi przewodniczący Kaczyński, mówi, wyjdźcie z domów, idźcie bronić kościołów przed tą tłuszczą, co świątynię znieważa. A następnego dnia wychodzi i krzyczy do tych, co mówią, jesteście przestępcy, wyprowadzacie ludzi na ulicę, mówicie im, żeby z domów wychodzili. A jak mam, zakładając, że chcę posłuchać prezesa Kaczyńskiego, iść bronić kościoła, to jak mam to robić? Z domu? Na cmentarze pan profesor jeden, to tak nawiasem mówiąc, mój ulubieniec, co nas straszył, że wszyscy umrzemy, mówił, nie można Dzień Wszystkich Świętych święcić, bo to się wszyscy pozarażają. A teraz mówi, a na protesty? A nie, na protesty to można, na protesty na świeżym powietrzu to się koronawirus nie zaraża. A i cmentarze gdzie są? Pod dachem, bo ja nie widziałem jeszcze zadaszonego. Może na Stadionie Narodowym, jak dalej te protesty będą się tak rozwijać i jak to jest prawdą, co mówią o tym wirusie, bo jeżeli teraz nie będziemy mieli jakiejś lawiny zachorowań po tym, jak te tysiące ludzi sobie dyszały w twarze na ulicach, to ja w ogóle przestaję wierzyć w słonie, jak w sławnym opowiadaniu Sławomira Mrożka i przestaję w ogóle wierzyć w cokolwiek z tym wirusem i tak dalej. Na każdym kroku jakiś krzyczący idiotyzm. Ci, co wczoraj byli za, to oni nagle są nie, a właściwie są i za, i przeciw, i jednocześnie w zależności jak akurat im tam pasuje, można by tych absurdów naprawdę wyliczać, ile wlezie. No, jeszcze jeden. Ci sami, przecież ta sama ekipa, co krzyczała, że wyborów nie wolno zrobić, kiedy było 100 zachorowań, czy tam 200 zachorowań miesięcznie, bo koperty roznoszą wirusa, tak? Przyniesie ci listonosz śmiercionośne koperty.
Fachowcy mówili, że musiał ktoś z przeproszeniem nakirać na taką kopertę, a ktoś drugi ją zaraz potem oblizać w ciągu paru minut, żeby w ten sposób wirusa przenieść. A nieważne. Krzyczeli do momentu, kiedy im nie pozwolił PiS wymienić kandydata, taki deal PiSu z Platformą wtedy nastąpił, jeśli ktoś jeszcze pamięta. Nie, to się okazało, idźcie na wybory, nie ma wirusa, nie ma ten. Teraz oni wyrzucają, że Mateusz Morawiecki powiedział parę miesięcy temu, że przed wyborami, że nie ma wirusa i się nie ma co bać wirusa, to się okazuje, że znowu jest wirus. No a oni wtedy też krzyczeli, że nie ma wirusa. Ci sami, co tak krzyczeli, że co tak wypominają, że Mateusz Morawiecki powiedział parę miesięcy temu, że nie ma wirusa, nie ma wirusa. A oni teraz mu to wypominają, bo się okazało, że wirus jednak jest. No ale oni sami przecież krzyczeli, że nie ma wirusa, z dnia na dzień to wszystko. Chyba nie warto tych wszystkich idiotyzmów tropić, bo przecież tak naprawdę ta najgłupsza wojna współczesnej Europy jest sprowokowana. Ja nie mówię o tym, nie wiem, czy to akurat wymyślił Jarosław Kaczyński i zadzwonił do Julii Przyłębskiej, a teraz wydaj wyrok. Ten wyrok tak naprawdę był zapowiedziany w styczniu, że będzie w październiku, a w 17 września podano dokładnie, że 22 października będzie. Podejrzewam, że raczej nikt się nie spodziewał, że coś, co już wielokrotnie tam jakieś przychodziły feministki, a to się szybko rozchodziło, że tym razem to wywoła wielką furię. A należało się spodziewać, bo trochę się zmieniła sytuacja po 6 miesiącach lockdownu, kiedy ludzie siedzą w domach, są niepewni swego i muszą jakoś odreagować te potworne stresy. A jak je odreagować, skoro nie ma ani siłowni, ani meczu, ani fitness klubu, ani klubu, gdzie można by potańczyć. Można tylko iść na ulicę, powrzeszczeć, pobluzgać, zachowywać się jak zwierzę przez jakąś chwilę. To zawsze świetnie zwierzę z siebie wypuści. No dobra, nie o to mi chodzi, że ten termin jakoś celowo, bo nie sądzę. Myślę, że to raczej biurokracja i biurokratyczna rutyna i brak wyobraźni zadziałały, że to akurat w tym momencie ten wyrok został ogłoszony. Tak, proszę Państwa, zaczynamy te nasze spotkania, które mam nadzieję, że najliczniej będą Państwo odwiedzać właśnie w takim chorym momencie najgłupszej wojny współczesnej Europy, w której padają wszelkie bariery przyzwoitości. A o tym może kiedy indziej. Ale przede wszystkim padają wszelkie wymogi rozumu, racjonalności. Jak stracimy zdrowy rozum, to już naprawdę nic nas nie uratuje. Walczmy o zdrowy rozsądek, a przynajmniej błagam, słuchajmy tego, co mówi zdrowy rozsądek, a nie poddawajmy się emocjom, histeriom, bo to tylko nam się wydaje, że to są nasze histerie. Nie, ktoś je bardzo sprytnie rozkręca, proszę mi wierzyć. Jestem dziennikarzem od 1990 roku, 30 lat. A wcześniej jako pisarz też się tym interesowałem, więc obserwowałem, jak to się robi, żeby ludzie rzucali się sobie do gardeł. Jak ten efekt Lucyfera, o którym wielki psycholog amerykański Zimbardo mówił, sprawia, że ludzie dobrzy czy uważający się za dobrych robią bardzo złe rzeczy. Zapraszam na kolejne rozmowy o absurdach i o zdrowym rozsądku.